Hej, tu T M R, witajcie w, w odcinku serii Okiem Kolekcjonera. Dzisiaj recenzja klaczy arabskiej z Collecty. I tak, jest to wersja siwa, jest jeszcze jasno kasztanowata. No i tak, cóż mogę o niej powiedzieć? Ogólnie ona jest z roku, już Wam mówię, dwa tysiące jedenastego, więc troszeczkę już lat ma. I tak, zaczniemy od spojrzeniem osoby, która takimi konikami się bawi standardowo. Mm, ogólnie konik stoi, no nie, nie jest zbyt stabilnym modelem, bo wystarczy ją źle ustawić czy szturchnąć, ona się, widzicie, łatwo przewraca przez to, że tą nogę ma wyciągniętą. Często też można trafić na model, któremu ta nóżka się po prostu wygina i on po prostu nie stoi, bo nóżki ma akurat bardzo miękkie. Jest to model właśnie należący do miękkonogich modeli, czyli wykonanych z gumy, przez to są miękkie. I tak, siodła i ogłowia niby można założyć, ale przez to, że koń ma strasznie wąską klatkę piersiową, nie wygląda to dobrze i często tak tutaj strasznie to odstaje. Ale jeśli ktoś lubi się bawić w pokazy koni, to jak najbardziej można ją sobie kupić, bo model jest sympatyczny do, dla oka naprawdę. Mm, zarówno ta, jak i widzicie, już tutaj stoi krzywo i już tutaj o, jedzie. O. Ja akurat ją robię, widzicie to? Od razu się przewraca. Yy, także ja ją będę akurat tak, tak stoi. <laughs> Także no niestety nie należy do tych najstabilniejszych. Yy, tu popełnili błąd, że ją zrobili na miękkich nogach, no ale cóż poradzić. Yy, ogólnie jest bardzo ładna, jeszcze ładniejsza jest wersja kasztanowata niż ta siwa, bo ona wygląda, jakby była brudna wiecznie. I cóż mogę powiedzieć? Tak to chyba tyle. Patatajać tak średnio, ma za miękkie nogi. Jeśli chodzi o to, tylko można ją sobie bardziej zepsuć przez coś takiego. Więc do zabawy raczej nie, nie powiedziałabym. A jeśli chodzi o nią jako model kolekcjonerski, no to myślę, że w sumie czemu nie. Jako drastic może się fajnie nadawać, ja ją właśnie będę zmieniała jej nóżki na troszeczkę inne, żeby stała stabilnie. Jako custom też jest bardzo ładna, dlatego że ona jest też realistycznie zrobiona, tak bardzo estetycznie, ma dużo szczegółów i, i no i jest po prostu taka, taka delikatna, że tak powiem. Jeśli ktoś lubi arabki, to jak najbardziej polecam, bo naprawdę wygląda jak Arab, taki typowy, lekki, zgrabny arabek. No ale tak, nie trzeba w sumie jej przemalowywać, gdyż sama w sobie ma ładne malowanie. Ma także zrobione wicherki, fakturę sierści zaznaczoną, zmarszczki wszystkie tutaj, o widzicie.
Włosy, strzałki, tutaj nawet ma odbyt ładnie zaznaczony i damskie narządy rozrodcze. Tutaj ma ogon ładnie, tutaj kawałek skóry nawet na szaro zrobiony, więc jest ogólnie bardzo ładnym modelem. Ale no tak jak mówię, to już zależy od preferencji, też nie każdy lubi Araby, a to, że ten model jest tak kiepski, jeśli chodzi o wykonanie, czyli materiał, z którego jest wykonany, to bardzo dużo osób jej unika. Ale tak jak mówiłam, jeśli ktoś chce ją sobie dać na drastika, na przerobienie nóżek na przykład, albo usztywnienie nóżek, bo tak też można przecież zrobić z drucika w środku, do, do środka wsadzić drucik i załatwione, no to jak najbardziej nie widzę problemu. Ale jeśli chodzi o model zabawkowy, nie. Zbyt <laughs> model kolekcjonerski, no w sumie czemu nie? Dużo nie jest warto, bo dwie dychy może, ale oko cieszy. I według mnie nic więcej. E, także w tym odcinku to chyba na tyle. Nie, nie, nie rozgadałam się zbyt długo na jej temat, bo naprawdę nie ma o czym. Także dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. E, no i możecie w komentarzach pisać mi propozycje na maści dla niej. Cześć!